Pierwsze nagranie pochodzi z subreddita. Jest to zakładka, która głównie zajmuje się historiami, filmami, zdjęciami o zjawiskach paranormalnych, UFO, starożytnych kultur, anomalii, kryptozoologii itd. Kilka dni temu pojawił się film dodany przez użytkownika Forsaken Lemons i został nakręcony w Michigan w 2013 roku. Mężczyzna stwierdzi, że widział świecący obiekt na niebie, który postanowił śledzić. W pewnym momencie wysiadł z auta i wszystko zaczął nagrywać. Ten dziwny, tajemniczy obiekt wygląda tak, jakby unosił się tuż nad drogą. Niektórzy mogą powiedzieć, że jest to jakaś dziwna formacja światła na niebie lub przypadkowy obiekt. Jednakże to coś ma kształt jak statek UFO. Oczywiście nie można tego w 100% udowodnić. Przyznajcie sami, że to nagranie jest dość. Mężczyzna Jimmy Reynolds przesłał to przerażające nagranie na swój kanał YouTube w styczniu 2021 roku, w którym to wraz ze znajomym wchodzi coraz głębiej w jakiś tunel po usłyszeniu dziwnych dźwięków. Zresztą zobaczcie ten film.
We're in the sewer pipe and we're hearing noises. What is that? Oscar! Hey!
Oscar?
That sounds so close. What the heck?
Oscar!
What the heck is that? That's not Oscar.
That's not Oscar?
That's two green eyes.
Get out of there!
Hey! Is anybody down there? The heck?
Probably get out of there.
Hey, who is that?
Początkowo ten dźwięk brzmi, jakby jakiś pies dyszał w kanałach, ale gdy tylko z ciemności wyłania się para żółtych oczu, staje się jasne, że najprawdopodobniej nie jest to pies. Niestety wraz z pojawieniem się oczu film się kończy. Mężczyzna w komentarzu dodał, że wraz ze znajomym wyszedł z tego cało, jednakże czuł dość mocne zagrożenie ze strony tego czegoś. Paranormal Nightmare to zagraniczny kanał, który specjalizuje się głównie w treściach związanych z badaniami opuszczonych budynków, zjawiskami paranormalnymi i różnymi historiami. W listopadzie 2021 roku załoga postanowiła zbadać stary ratusz i więzienie. Przez pierwsze kilka minut nic ciekawego się nie dzieje, jednakże po około 14 minutach zaczyna się robić dziwnie.
Yeah. You heard it though, right?
Oh yeah, did you hear that big ass thud?
Yeah.
Can you touch one of us?
No! No! Oh, no. Something's walking down the steps. Go. Holy shit. Something just came walking down them steps.
Bez względu na to, jak bardzo te zjawiska przeraziły mężczyzn, ci postanawiają iść dalej. W pewnym momencie jeden ze śledczych próbuje nawiązać kontakt z potencjalnym duchem, gdy dzieje się coś naprawdę dziwnego.
Yep, stay. No, you stay.
You didn't f***ing stay.
No, I didn't. It's f***ing loud, ain't it?
Mężczyźni nie ukrywają swojego coraz większego przerażenia, ale zanim opuszczą budynek, po raz ostatni to coś postanowiło ich przestraszyć.
And then you get slapped, and then next thing you know, your camera goes dead.
Na samym końcu mogli słyszeć dziwny dźwięk, który opisali jako śpiew kobiety. Jak myślicie, to wszystko to dobrze zrobiona mistyfikacja, czy może faktycznie to więzienie jest aż tak nawiedzone? Użytkowniczka TikToka Carolina Arn 184 przesłała nagranie, na którym to jedzie późną nocą opustoszałą drogą z kilkoma pasażerami na pokładzie. Kobieta nagle postanawia zatrzymać auto, ponieważ zauważyła coś dziwnego. Postanawia wyciągnąć telefon, aby nagrać całe zajście. Oto co zarejestrowała.
Za drzewami możemy zauważyć dziwną, tajemniczą postać, która wygląda tak, jakby starała się ukryć przed każdym, kto na nią patrzy. Kobieta napisała, że tuż po zakończeniu nagrania odjechała z tego miejsca, ponieważ czuła się nieswojo i nie chciała ryzykować, zostając tam dłużej. Jak myślicie, co mogło dawać ten dziwny, ciemny cień i kto lub co było same w środku lasu? W listopadzie 2021 roku meksykański youtuber przesłał nagranie, na którym eksploruje opuszczony szpital w Cancun, który rzekomo jest nawiedzony. Gdy mężczyzna wraz ze znajomymi wchodzi do środka, po kilku minutach udaje mu się zarejestrować coś dziwnego.
Mira, mira, mira. ¡Hola!
¡Ey!
¡Buenas!
Hay algo ahí, ¿eh?
¡Mira!
Mira, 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 mira.
¡Mira, una mujer, una mujer! A ver, a ver, a ver, a ver. A ver, amigos, mira, miren, por el agua no podemos correr. Vean, vean. ¡Hola!
Residuos peligrosos, biológicos y infecciosos. Y mire, compa, se cae, se clava una aguja.
Ah. Mire, compa.
Ay, papá.
Miren.
Mira, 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 mira. Mira, abuela.
Vean lo que estamos encontrando.
Quiero decirles.
Ay, tu madre, güey.
Uy,
¿Qué pasó? ¿Qué pasó?
Una gruma, al final, una gruma, al final. ¿Qué es eso?
Mira, mira, ven, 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 venga, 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 venga.
Hay algo ahí, ¿eh? ¿Quién eres? ¿Quién eres?
Mira. Ahí está, ahí se metió.
Córrele, compa. Dale, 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 dale.
A ver. A ver, amigos, amigos. Ay, amigo, no quiero correr porque está el piso bien. Ay, ¿qué pasó? ¿Qué pasó? Miren. Por aquí se metió.
Jak myślicie, to wszystko to tylko dobrze przygotowana mistyfikacja, czy może rzeczywiście ten szpital jest aż tak nawiedzony? Dajcie znać w komentarzu pod filmem.